Jest wiele sposobów, by zburzyć lub poprawić komunikację z ludźmi, relacje, ale także zniszczyć lub poprawić swoje finanse. Wymienię tutaj kilka rzeczy, które niszczą nasze związki i nasze finanse. Kiedy wstajemy rano, można wywietrzyć pościel, ale i posłać łóżko. Dwa. Naczynia nie zostawiamy brudne na noc. Trzy. Po zjedzeniu koniecznie ściera się stół z okruszków. Cztery. Absolutnie uważamy na to, by nie mieć w kieszeni, w portfelu pogiętych, pokaleczonych pieniędzy. Zawsze je układamy od najmniejszych do największych i prostujemy. Następnie absolutnie nie nosimy skarpet nie do pary. Po wypraniu skarpety muszą być złożone w pary i schowane. Kiedy używa się komórki odkupionej od kogoś, czy znamy źródło, właściciel, kto jest, kto był właścicielem pierwotnym komórki? Nie wiemy. Często nie wiemy. Fatalne skutki daje, jeśli jest to komórka, a ten urządzenie telefonii komórkowej po zmarłym lub ktoś zgubił i to opłakuje. Więc jeśli tylko to wiemy, nie wolno czegoś takiego kupić. Ale jeśli kupujemy coś używanego, cokolwiek, to na wszelki wypadek warto powiedzieć, trzykrotnie powiedzieć, to jest teraz moje, to jest teraz moje, to jest teraz moje. Kiedy kupiliśmy działkę, to stanęliśmy z mężem na środku całej przestrzeni i też wypowiedzieliśmy, teraz jesteśmy gospodarzami tej ziemi. Trzykrotnie.
Można też powiedzieć, to co moje niech zostanie, to co cudze niech odejdzie, bo tego nie potrzebuję. Taki bardzo poważne przewinienie jest, kiedy ktoś nas obdarowuje czymkolwiek, yy, mogą to być pieniądze, yy, czy inny jakiś drobiazg, inny dar. A ja mówię, nie, nie potrzebuję, zostaw to sobie. Ty bardziej potrzebujesz. Absolutnie ucina się przepływ, zamyka się sobie przepływ i temu darczyńcy. A to jest jedna z działań czarnej magii. To póki co tyle. A jest, uwierz mi, jest tego wiele. Dlaczego? Ponieważ wszystko, co we wnętrzu, działa na zewnętrze. Co na zewnątrz, to i na mnie ma wpływ. Dlatego bardzo tego pilnujemy.